S E E E Erwus. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson i dzisiaj pogramy sobie w Mobile Legends Bang Bang. Jest to pierwszy z trzech odcinków, ponieważ dzisiaj postanowiłem, że zrobimy sobie taki tydzień z Mobile Legends, tak jak poprzednio był tydzień z Wild Rifta, dzisiaj jest tydzień z Mobile Legends. No i wiecie, że, wiecie dobrze, że prowadzimy serię Road to Top Global Ruby, natomiast e, pokażę wam tutaj, co się stało ostatnio. Otóż skończył się sezon, spadliśmy do Epika. E, no i aktualnie, słuchajcie, wchodząc sobie w historię i patrząc na meczek, widzimy kompletną porażkę e, Ruby, no i to jest minus dwadzieścia trzy punkty.
Ile?
A wygrana daje nam zaledwie dwa, tak zakładam, tak było ostatnio, więc sobie tutaj postanowiłem pograć innymi postaciami i trochę podbić ranking, więc dzisiaj pogramy grę rankingową, zagramy albo Guinevrą, którą mam osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent W R-ki, albo Gordem, którym bardzo lubię grać. Myślę, że dzisiaj mm, pogramy sobie Guinevrą, o ile będziemy mieli taką okazję na topie. Jeżeli nie, no to pójdziemy Gordem na mida i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, więc e, aktua- możemy sobie pograć tutaj Guinevrą, tak myślę. Więc tutaj pyk, Ask for Help, siedemdziesiąt dziewięć procent, co prawda czterdzieści trzy mecze zaledwie. Natomiast e, W R K jest całkiem spoko, tutaj Mia ma dwieście meczy i pięćdziesiąt dwa procent W R-ki, Granger trzysta dwadzieścia, pięćdziesiąt trzy procent, Guinevra tutaj ma trochę mniejsze W R K, no ale to za chwilkę wszystko sobie ogarniemy. Ja teraz postaram sobie tutaj się troszeczkę pograć off camera, czyli poza odcinkami sobie postaram się pograć i powbijać sobie trochę, że tak powiem, dywizji. Myślę, że w Legendzie lub w Mythicu nawet zaczniemy ponownie grać Ruby, bo dopiero wtedy będzie to się opłacało generalnie, aby punkty, które zyskujemy za wygraną, tam chyba dziesięć dwanaście punktów, zwracały się w razie porażki, gdzie stracimy minus dwadzieścia punktów, więc no tutaj musimy wygrywać przynajmniej dwie gry. Musimy wygrać przynajmniej dwie gry pod rząd, aby zwróciła się porażka. Natomiast teraz w Epiku musielibyśmy wygrać tych gier ponad dziesięć, aby się porażka zwróciła, a to jest bardzo ciężkie, żeby w jednym ciągu wygrać dziesięć gier Ruby. No bo wiecie, nawet jeżeli wygramy dziewięć i przegramy, no to co, zdobędziemy osiemnaście punktów, tracimy dwadzieścia pięć, więc no to jest kompletnie nieopłacalne. Dlatego dzisiaj Guinevra na topie. No a my widzimy się, moi drodzy, teraz się widzimy, jeszcze słyszymy, bo chciałem wam powiedzieć w pytaniu odcinka, ale zanim przejdziemy do pytania odcinka, chciałem wam powiedzieć, że troszkę zmienimy jego format. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo wydaje mi się, że to może być fajna zmiana pytania odcinka. I generalnie do teraz zadawaliście wy mi pytanie, na które odpowiadam. No i teraz troszkę zamienimy rolę, to ja będę zadawał wam pytania. E, dlatego możecie sobie wymyślić odpowiedź na pytanie, napisać w komentarzu, dodając, da-, dodając oczywiście przed odpowiedzią hashtag.
E, hashtag pytanie niech będzie na, na razie, zobaczymy, jak to się przyjmie. E, no i najciekawszą odpowiedź moim zdaniem na <laughs> pytanie umieszczę w odcinku i zobaczymy być może, e, jak, jacy jesteście kreatywni. To może być fajny teścik dla was, no i myślę, że to może całkiem być fajna zabawa, że tak naprawdę i takie trochę wynagrodzenie widzów, którzy zadają najciekawsze odpowiedzi. No i dla widzów, którzy w ogóle komentują, są ze mną tutaj feedback, dają swój i generalnie pomagają rozwijać kanał. To będzie takie fajne wynagrodzenie dla widzów, że będą mogli zagościć na odcinku, że będzie widać ich ksywkę, że będzie widać ich odpowiedź, że zostaną docenieni. Myślę, że to może być spoko. A jeżeli odcinek wam się spodoba i generalnie pomysł wam się spodoba, to zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję na kanale. No, subskrypcję przede wszystkim bym prosił, ponieważ planuję do końca tego roku wbić dziesięć tysięcy. Jest to no, mały okres czasu, dużo subskrypcji, bo to aż ponad dwa tysiące, nie no, około dwa tysiące, trochę mniej niż dwa tysiące, to chyba tam tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt teraz, o ile się nie mylę, jeszcze nam brakuje. Więc wspomóżcie mnie, dowalcie subskrypcję, no i w komentarzu odpowiedzcie na pytanie, co, jakie, jakie byłyby pierwsze słowa kosmitów, jeśli zlec... Zle, nie, <clears throat> jeszcze raz. <laughs> Ja, ja, <laughs> no i się zestresowałem, słuchajcie. W komentarzu dajcie odpowiedź, jakie pierwsze słowa wypowiedzieliby kosmici, gdyby wylądowali w Polsce. <laughs> Zobaczmy, zobaczmy, co myślicie, jakie słowa wypowiedzieli kosmici. Najciekawsza odpowiedź pojawi się w kolejnym odcinku. No i jeszcze jest hashtag polecam, ale hashtag polecam to eh, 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 sio, sio, do następnego odcinka. Teraz jest zmiana, więc, e, więc niech tak zostanie. Niech zostanie tylko to pytanie, bo już zaczęliśmy grę w ogóle. Szybko to poszło jakoś. Szybko ten, szybko ten czas zle-, zleciał, nawet nie zauważyłem, jakie mamy teamy. Natomiast e, polecam, pojawi się w kolejnym odcinku, jeszcze postaram się ten format trochę lepiej ogarnąć. Natomiast to pytanie, jestem mega ciekaw, jak to wypali, dlatego koniecznie dajcie znać, jakie macie odpowiedzi. No a my idziemy tylko topa. Przeciwko komu gramy? Słuchajcie, gramy przeciwko Maszy. Przeciwko Maszy gramy. Przeciwko Maszy może być całkiem trudno. Oj, oj, oj. No dobra. W sensie, bo ona ma, wiecie... Bo Masza ma tą swoją e, pasywkę, że jak ona będzie zultowana... Ojejku, no głupio, bo nie, nie wiem, po co się bijemy. Że jak ona będzie zultowana, no to ona wtedy e, ucieknie z naszego podbicia, z ulta. O ile się nie mylę, podczas ostatniej... Podczas zabierania ostatniego... Mm, ostatniego czego? Żyćka. Co to robi Leslie? Nie wiem, co to robi Leslie. Halo? Czy ona jest na dżungli? Nie, no Granger jest na dżungli. Co tu robi Leslie? Co my? Czemu mamy Miję? Co się odjebało w ogóle? Tak zagadałem się trochę o tym. Tak jakby to powiedzieć, się trochę zagadałem o...
Się trochę, słuchajcie, zagadałem o, o czym się zagadałem? Się zagadałem o tej zmianie, py-, hashtag pytanie i nie zauważyłem, jaki mamy team. Ja pierdzielę, ej, bardzo ciężko będzie to wygrać. Ci-, przeciwnicy mają jeszcze Groka. Mhm. Zobaczymy, w sensie to nie jest gra przegrana, pamiętajmy, że każdą grę, grę da się wygrać, natomiast będzie to trudne. Na pewno będzie to trudne, natomiast my możemy dzięki temu, że mamy tutaj ze sobą właśnie Lesley, możemy skutecznie po prostu puszować tutaj tego topa, obijać przeciwników. Lesley przede wszystkim może tutaj obijać tą Maszę, która zresztą jest już na czwartym poziomie niestety, na bocie się niezła jadka dzieje tam. Trójka przeciwników przeciwko e, Eudorze i Mii. Mia chyba raz umarła, dokładnie, Mia raz tam niestety umarła. A, nie chciałem, nie chciałem tego, przepraszam, prze, nie, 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 nie przepraszam, ja cię po prostu zaraz zabiję. Tylko no mi tutaj generalnie potrzeba jeszcze czasu, słuchajcie trochę, bo no przez Lesley, że ona tutaj do nas przyszła, mamy trochę mniej farmy. Mocno straciliśmy teraz ten. No właśnie o tym mówię, zobaczcie. My tutaj bardzo mało zadajemy obrażeń, chociaż ja bym się w nią może wbił. Hmm. No słuchajcie, mam tutaj bardzo ciężką linię. Idzie już do nas Eudora, musimy tutaj uważać. Oj, teraz możemy umrzeć. Udało się ją zabić dzięki naszemu executowi. Tutaj e, execute i wieże nam tak naprawdę dużo pomogły. Niestety szła już tutaj Nana. Oj, nie wycofałem się, przypadkiem ruszyłem joystickiem. Ale mamy też Eudorę, która tutaj nas wydefowała od tej Nany. Odepchnęła ją i całkiem fajnie to wyszło. Powiem wam, że mm, Guinevra jest mega dobrą postacią. Ja nie wiem, czemu ja nią tak mało, tak mało rzadko gram. Natomiast postaram się teraz właśnie nią przysiąść i trochę pocisnąć, trochę więcej, że tak powiem. Aby tutaj właśnie wyjść do tego mitika, do tej legendy jak najszybciej. Okej. No teraz mamy przeciwko sobie Nanę i e, Maszę. To może być naprawdę ciężkie. Zostaliśmy zultowani. Tam się bije z żółwiem nasz Granger, ale jest tam również Hayabusa. No nie wiem, słuchajcie, jak tutaj to wypali. Udało się go zabić. Niestety nie mamy teraz, słuchajcie, przez to ani odskoku, ani ultimate'a. Jest tutaj na low. Udało się nam zabrać, świetnie. I w ogóle powiem wam, że e, zajebiście tutaj mi się gra Guinevrą teraz, e, bo doszedł nowy przedmiot. Ja nie wiem, ja go wcześniej nie było. Teraz go w buildzie dostałem, słuchajcie. On się chyba wycofała, co? Ta Nana.
Okej, jest tutaj Clint, na to uważajmy. Dzięki temu Mia będzie miała trochę łatwiej na bocie, natomiast my tutaj musimy... Udało się go zabić, świetnie. E, słuchajcie, doszedł nowy przedmiot, natomiast nazywa się on Shadow Twin Blades. Jest to naprawdę kozacki, że tak powiem. Oj, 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 prawie ją złapaliśmy. Jest tutaj Grok, uważajmy, uważajmy teraz na niego. On nas może w każdej chwili zblokować. E, no, o, dokładnie ścianą. No musimy tu uważać na pewno. Jest tutaj ta Masza, którą możemy zabić, jak najbardziej możemy ją zabić. Natomiast to wszystko na spokojnie, na wszystko, wszystko na spokojnie. Tutaj mamy mało H P, mamy mało obrażeń jeszcze. Oj! Okej, Masza bardzo mocno obrywa. Gdybyśmy my teraz mieli, słuchajcie, nasz skok, ona, oni by umarli na pewno. Ja spróbuję tutaj jakoś ich zbejtować, być może uda nam się ich zabić, chociaż wątpię. My jesteśmy bardzo mobilni, więc możemy sobie pozwolić na taką trochę agresywniejszą grę. Jest cztery do siedmiu, jak w goldzie wyglądamy. Mamy trochę więcej golda, to jest naprawdę świetna informacja, że jako drużynowo mamy więcej golda niż przeciwnicy. My jesteśmy dwa zero jeden. Double kill. I zobaczcie, jak pięknie wychodzimy tutaj spod wieży. No to jest właśnie siła Guinevere. Guinevere jest mega dobrą postacią, mi się mega dobrze nią gra. Słyszałem, że jest bardzo prosta do skontrowania, natomiast e, no, na chwilę obecną tutaj, jak widać, przeciwnicy nas nie potrafią zbytnio skontrować. E, my możemy teraz wziąć żółwia. Weźmy żółwia, take turtle. Tutaj fajnie by było, gdyby Granger przyszedł. Oj, idzie tam Hayabusa, uważajmy na niego. Uważajmy na niego, są tutaj przeciwnicy, więc na to te jeszcze tym bardziej musimy uważać. Natomiast e, spadajmy stąd, nie mamy teraz odskoku, na to pamiętajmy. No i niestety tutaj zabił nas Hayabusa. E, zostaliśmy zamknięci przez Groka, skutecznie obici przez Maszę, dwa tysiące pięćset obrażeń właśnie. No i Hayabusa dobił na, nas naszym swoim, w sensie jego ultimatem. Ale dzięki temu, że umarliśmy, możemy się napić łyczka kawy. Mm. W ogóle, słuchajcie, moje drogie duszyczki, dzisiaj siedziałem sobie na toalecie, robiłem dwójeczkę, jakby kogokolwiek to obchodziło, i sobie rozmyślałem, jaką kawę by wypić. No bo ja sobie generalnie piję przeważnie M K Cafe, tak, tą czerwoną taką. Jest jeszcze Tchibo, ale Tchibo to mi nie, niezbyt smakuje. Natomiast, fuck, it was that this moment when he knew he fucked up. <laughs> Się zagadałem.
Nie rób tak, Soulson, nie rób tak. W każdym razie, jest sobie właśnie to, to klasyczna M K Cafe, którą sobie z reguły piję, natomiast trochę mam już jej dosyć, I mean, ona jest ok, jak na kawy taniej i generalnie dużo i łatwo dostępne, to jest naprawdę ok kawa, w sensie ja nic do M K Cafe nie mam. Natomiast brakuje mi jakiejś takiej mm, burżuazyjnej, że tak powiem, takiej lepszej, lepszej kawy, bo ja mm, dosyć często piję kawę i brakuje mi jakiejś dobrej, więc jeżeli znacie jakieś dobre kawy do polecenia, które można zakupić, czy to przez internet, czy to e, jakkolwiek inaczej, to koniecznie dajcie znać. No żeż kurwa, halo. Słuchajcie, ja muszę przestać rozmawiać o off-topic w ogóle, bo <laughs> rozmawiając off-topic nie skupiam się na grze, zobaczcie, jakie ja głupoty odwalam. Jak na przykład teraz. No, te, takie, takie rzeczy się nie powinny dziać tak naprawdę, więc <laughs> musimy skupić się na grze, więc jeżeli macie jakieś fajne kawy, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja sobie poczytam, zobaczę, to, co to są za kawy. I chętnie być może zakupię, jeżeli będę miał okazję. Grok nie żyje, no i odstajemy z goldem niestety. Oj, to źle, to bardzo źle. I, jaj, jaj, I na topie jest Clint, jest, są, są przeciwnicy na topie. Ta Nana jest mega irytująca. Na bocie Mia puszuje, nie wiem, czy to dużo nam da. No jest ta Nana. Nana jest mega irytująca. Giń, Nano, dziękuję. No i idzie tutaj Hayabusa nam idzie. My się po niego udajmy. On sobie uciekł chyba, tak? Mia potrzebuje pomocy. Udajmy się do niej, udajmy się w jej stronę pod żółwia, bo przeciwnicy mogą robić żółwia. Dokładnie, mamy bardzo mało H P. Oj, idzie Masza. I nie żyjemy niestety tutaj, Masza nas dobiła. Natomiast wywiązał się bardzo ciekawy teamfight. No i Masza nie żyje tutaj. Widzę, że jeszcze Hayabusa będzie walczył przeciwko naszemu Grangerowi. Granger bardzo ładnie przeskoczył przez e, ścianę postawioną przez Groka i udało mu się uciec, więc sytuacja, no, jaka jest, każdy widzi. Natomiast e, dwa żółwie dla drużyny przeciwnej. Tutaj był żółw oddany dla drużyny przeciwnej. Trochę za późno się wbiliśmy, tam Mia za długo stała w krzaczkach, nie widzieliśmy, co się dzieje, przez co nie byliśmy w stanie odpowiednio zareagować. Ja powinienem się lepiej wbijać. Mm. <coughs> Dławię się tą kawą zaraz. <laughs> Szybko pijąc. Granger bardzo ładnie tutaj gra. cztery trzy, kolejne śmierci dla drużyny przeciwnej. E, załóżmy może trapa na Nanę, bo ona prawdopodobnie będzie tutaj robiła Gold Craba, którego już tutaj niestety nie ma, ale będzie mogła tutaj iść, czy nie?
Kurde bele. Słuchajcie. Mi się wydaje, że na nas zużyła Purify'a. Dokładnie. Dzięki temu prawdopodobnie uciekła od nas. Ja tam nawet ulta nie używałem. Ale ten Hayabusa nas złapał. On zawsze jest tam, gdzie go być nie powinno. Słuchajcie, on jest dwanaście dwa. Zawsze, nie wiem dlaczego, ale zawsze jak nagrywam, albo zawsze, zawsze jak gram jakiś dobry meczek e, i generalnie powinien być łatwy, to zawsze trafia się w przeciwnej drużynie taki jeden smurf pierdzielony, który robi wszystko za wszystkich tak naprawdę. I ja sobie mogę e, popatrzeć ewentualnie. Natomiast no, powinniśmy się w, te, w takim wypadku na nim skupić. Powinniśmy się być może zgrupować. No i nie żyjemy znowu. Ja pierdolę. Ej, ja straszną manianę odwalam. Wiecie co? Dajcie mi chwilę, ja pozwolę sobie teraz mniej mówić trochę i trochę bardziej skupić się na grze, żeby no nie odpierdzielać takich akcji, bo no to ani nie jest przyjemne dla mnie, ani dla was, wiecie, ja mogę przegrać grę i stracić tylko czas, a dla was to jest po prostu no też średnio do oglądania, bo Soulson cały czas umiera, no to to jest słabe. Bardzo ładnie Mia spuszowała bota, wykorzystała moment, tutaj widzę, że Leslie już, ro, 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 już robi Lorda, ale Mia przyciąga tutaj przeciwników, a szkoda, być może przez to Leslie nie zdąży zrobić sama Lorda. No ale ja tutaj się postaram skupić, udało się nam zabić Lorda, świetnie, no i postaram tutaj właśnie się przede wszystkim skupić na grze, aby no nie umierać tak głupio i zrobić coś jednak. Tam widzę, że teraz się teamfight wywiązuje. To może być dobry moment, abyśmy my się wbili, tylko musimy wyczaić odpowiedni e, triple kill dla Leslie, świetnie. No i my tutaj możemy teraz pushować, bardzo ładną mam mega kill, świetna możliwość. Teraz mamy świetną możliwość do pushu, tu jeszcze gdzieś być może Clint pójdzie. Oj, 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 nie tak głupio. Nie tak głupio, Soul. Natomiast tutaj dzięki temu spuszowaliśmy wieżę na midzie, no i Clint prawdopodobnie nie żyje, dokładnie. I to jest gierka wygrana, słuchajcie. Bardzo szybka, dwanaście minut. Jak widzieliście, początek miałem całkiem niezły, natomiast w końcówce trochę lamiłem, ale to przez to, że trochę się rozproszyłem, wiecie, tutaj o kawie, rozmowa, tutaj Soulson graj i no tak trochę, że tak powiem, rozproszenie uwagi przez skutkowało tym, że tak często umierałem. Natomiast sądzę, że meczek był zaiste ciekawy. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że zasubskrybujecie kanał, aby oglądać kolejne materiały. Dla mnie to będzie naprawdę miłe takie docenienie, jeżeli zasubskrybujecie kanał. No i mam nadzieję, że przede wszystkim moje materiały się wam wyświetlą i że będziecie mogli miło spędzić popołudnie razem ze mną tutaj ogrając w Mobile Legends przez ten tydzień. Dzięki wielkie za poświęcony czas, za oglądanie, za uwagę. No i widzimy się już w piątek o godzinie piętnastej w kolejnym odcinku z Mobile Legends. Wielkie dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, we will be in touch.
Are you all my personal dream?
Everything you know is in your mind.